Orkiestra AGD to kontynuacja projektu, który został zapoczątkowany podczas ubiegłorocznej Nocy Kultury. Powstała wówczas Orkiestra Nocy Kultury. Niemniej jednak w tym roku zdecydowanie obniżyła się grupa wiekowa pod wodzą doświadczonego dyrygenta Patryka Zakrockiego. W tym roku będzie grała na bardzo nietypowych instrumentach, ponieważ będzie to sprzęt gospodarstwa domowego. W orkiestrze biorą udział dzieci w wieku od 6, w zasadzie od 6 do 12 lat. Jest to dla nich ogromna przygoda, jest to wyzwanie.
Ja się nie stresuję. Ja wiele razy miałam większą publiczność w różnych rzeczach, więc ja w ogóle nie mam tremy.
Czyli doświadczeni jesteście w występach, tak?
Tak. No raczej tak.
W tym projekcie biorą udział dzieci ze szkoły muzycznej, dzięki czemu łatwo jest mi komunikować się z nimi, bo to są wspaniali muzycy, doskonale wiedzą, znają parametry podstawowe muzyki, możemy się komunikować językiem muzyków, także wiedzą, co to znaczy zagrać cicho, głośno i wysokie rejestry, co to oznaczają, a co oznaczają niskie i dużo bardziej skomplikowanych pojęć również możemy wprowadzać, także super nam się współpracuje.
Podczas orkiestry AGD można będzie na scenie usłyszeć czajnik, sokowirówkę, blender i mnóstwo innych sprzętów, które na co dzień pełnią zupełnie inne funkcje. Tym razem pojawią się w zestawieniu z instrumentami prawdziwymi, klasycznymi, które widujemy w filharmonii.
Będziemy grać muzykę do filmów Georges'a Méliès, Podróż na Księżyc i jeszcze kilku krótkich filmów, a także do Czarnoksiężnika z Krainy Oz, do pierwszej wersji takiej z początku XX wieku.
Pomysł był ogólny, żeby na Noc Kultury zrobić No, podkład taki muzyczny do filmu.
Bardzo mnie interesują dźwięki i ich różnorodność. I szukam w ogóle dźwięków i instrumentów, które mają różne charaktery, czyli potrzebuję dźwięków długich i dźwięków perkusyjnych, potrzebuję dźwięków, które mają niejednorodną taką strukturę harmoniczną i właśnie te wszystkie jakieś kuchenne instrumenty takie, które nie są zaprojektowane przez człowieka po to, żeby wydawać piękne muzyczne dźwięki, one mi oferują takie szumowe zjawiska, rozszerzają możliwości dźwiękowe instrumentów. Także połączenia na przykład orkiestry smyczkowej z taką orkiestrą AGD, garnkowo-odkurzaczową, to jest naprawdę moc.
Chcieliśmy pokazać, że można zagrać w zasadzie na wszystkim, że nie trzeba być wirtuozem, aby zajmować się muzyką, że wydobywanie dźwięku może być po prostu fantastyczną przygodą. Nie trzeba od razu kupować bardzo drogich instrumentów, można do tego wykorzystać te przedmioty, które są gdzieś tuż obok, z których korzystamy na co dzień, dając im nowe zastosowanie. I jeszcze do tego jest to po prostu bardzo inspirująca, twórcza praca polegająca na tym, żeby w te dźwięki się wsłuchiwać, żeby też te instrumenty wykonywać samemu, wypełniając na przykład pojemniki na sól, cukier czy inne artykuły spożywcze kaszami i innymi sypkimi produktami, które po prostu wydają ciekawe dźwięki.
Próbowałem sobie szukać instrumentów w domu i <laughs> po prostu jak nie wystarczyły mi skrzypce, na których grałem, to zacząłem eksplorować kuchnię i okazało się, że garnki są super w ogóle instrumentem perkusyjnym. Brzmią jak gongi trochę.
W szkole muzycznej grasz na...
Skrzypce.
A jak Ci się podoba ten pomysł połączenia skrzypiec na przykład i takich klasycznych instrumentów z tymi garnkami? Myślisz, że to jest fajny pomysł, czy nie?
No, przynajmniej fajnie brzmi.
Rola dyrygenta polega na tym, że ktoś pokazuje różne znaki orkiestrze. Kiedy ma grać, co ma grać i jak ma grać.
Próby idą powolutku, budujemy język najpierw orkiestry, czyli taką metodę porozumiewania się między mną dyrygentem, no bo ja jestem dyrygentem tej orkiestry, a muzykami, żeby oni po prostu poza tym, że umieją grać z nut, a my tutaj nie będziemy grać z nut, żeby oni nauczyli się grać właśnie muzykę niezapisaną w nutach.
Próby trwają od wczoraj. Podoba mi się bardzo. Najpierw ustalamy jakiś dźwięk, później dźwięk dnia, później jest powtórzenie albo
Różnych znaków i pan dodaje coś nowego.
No, tak cały czas. A później mamy różne przez jakiś czas
Żebyś ćwiczeń.
ćwiczenia, no a później jest takie coś, żeby bardziej zabawa.